Jak ocenia pan z, jako prezes drużyny z Czuwaju mecz po wygranym dwa jeden z, z drużyną ze Świętego?
Przede wszystkim gratulujemy naszym rywalom, że mimo to, że grali w dziewiątkę, też potrafili, potrafili walczyć do końca. Wiedzieliśmy, że to jako, Beniam, jako Beniaminkowi będzie, na pewno Beniaminek postawi ciężkie warunki u siebie. Tym bardziej, że nie graliśmy już z Sanoczanką przez dwa lata, więc tak naprawdę nie wiedzieliśmy się czego spodziewać. Myślę, że pierwsze dwadzieścia trzydzieści minut dosyć wyrównane, później już stworzyliśmy zdecydowaną przewagę w tym spotkaniu. Drużyna gospodarzy próbowała gdzieś grać z kontry, myśmy cały praktycznie mecz mieli pod kontrolą, zdarzały nam się jakieś błędy, ale, ale generalnie mecz był pod nasze dyktando.
Czego życzyć sobie i zaproszę na kolejne mecze jeszcze. I...
Tak, zapraszamy na, przede wszystkim zapraszam wszystkich kibiców na kolejne mecze. Nasz kolejny mecz już w środę w Kaszycach, kolejny mecz już, pierwszy mecz w tym sezonie u nas, derby z Polonią Przemyśl, więc kibiców serdecznie zapraszamy, a czego życzyć przede wszystkim zdrowia wszystkim zawodnikom i wytrwałości.
No, dziękuję.
Dziękuję.